Witajcie. Niniejszy odcinek powstał na wyraźne Wasze życzenie, jakie wyraziliście w widocznej po prawej stronie ankiecie. Prezentowane fotografie są często poglądowe i mogą ukazywać samoloty latające na przykład w barwach innych linii lotniczych, ale najbardziej istotne fotografie będą zawsze opisane. A dla przypomnienia ja mam na imię Bogdan i zapraszam na odcinek. Latanie wydaje się nam bezpieczne, a często mówi się, że jest to najbezpieczniejszy sposób podróżowania. Ogólnie w obecnej Europie trudno się z tym nie zgodzić, ale dawniej, a nawet i dzisiaj, ryzyko nadal istnieje. Oto samoloty, jakimi raczej nie polecałbym Wam podróżować, ale serdecznie polecam Wam je obejrzeć, zasiadając wygodnie w bezpiecznym fotelu zacisza domowego. Airbus A310. Słysząc nazwę Airbus, chyba nikt nie przypuszcza, aby mogło być niebezpiecznie. A jednak było. Ten oblatany 3 kwietnia 1982 roku szerokokadłubowy samolot pasażerski średniego i dalekiego zasięgu, produkowany przez europejskie konsorcjum Airbus, wyróżniał się tym, że do startu i lądowania potrzebował relatywnie krótkiego pasa. Airbus A310 była to druga konstrukcja Airbusa i tak naprawdę skrócona wersja A300. Na wyprodukowane zaledwie 255 egzemplarzy tego samolotu aż 25 uległo wypadkom, z czego 10 zakończyło się całkowitym zniszczeniem maszyny, co oznacza bardzo wysoką, jak dla lotnictwa, wielkość około 10% samolotów. Airbus A310 ma na koncie również 1261 ofiar śmiertelnych. Boeing 727. Ten wąskokadłubowy samolot pasażerski średniego zasięgu znalazł się na liście za sprawą swojej popularności, ale wcale mogło tak nie być. Już na etapie projektowania miał mocną konkurencję. Było to Caravelle, Convair 880, Hawker Trident, a nawet turbośmigłowy Lockheed Electra. Sam Boeing skupiał się wtedy nad priorytetową wersją 707. Prezes firmy William Allen postawił warunek że zebrania zamówień na 100 samolotów do grudnia 1960 roku. Finalnie doszli do 80 zamówionych egzemplarzy od linii United Airlines i Eastern Airlines. Zwłaszcza Eastern Airlines mocno dyktowała warunki techniczne pod własne potrzeby, jako że potrzebowała samolotu wytrzymałego i mogącego operować tam, gdzie lotnisko nie ma dobrej infrastruktury, czyli na przykład samolot miał mieć własne schody. Boeing 727 pierwszy raz znalazł się w powietrzu w 1963 roku i przez następną dekadę był najpopularniejszym samolotem pasażerskim na świecie.
Do lat 80. XX wieku był najlepiej sprzedającym się samolotem odrzutowym. Stał się pierwszym samolotem pasażerskim sprzedanym w ilości ponad 1000 sztuk do września 1972 roku i pierwszym, który przewiózł miliard pasażerów do grudnia 1977 roku. Przy ogromnej popularności i wyprodukowaniu 1832 egzemplarzy miał 327 wypadków, w tym 113 katastrof kosztujących życie 3781 osób. Bardzo mnie cieszy, że ostatnie filmy spotykają się z Waszym wielkim uznaniem. Przykładowo ten ostatni, jak sprawdziłem w tym momencie, nadal ma 100% kciuków do góry. Dziękuję. A teraz to, o co zawsze proszę. Jeżeli uważacie, że prezentowane materiały są wartościowe, wspierajcie kanał, zarówno poprzez subskrypcje i lajki, jak i komentarze, nawet te dla zasięgu, jak i oczywiście poprzez propagowanie filmów z kanału wśród swoich znajomych. Z góry serdecznie dziękuję i przechodzimy do kolejnych samolotów. AN-12. AN-12 jest to zaprojektowany przez biuro konstrukcyjne Olega Antonowa średni samolot transportowy produkcji ZSRR. Pierwszy prototyp wystartował 16 grudnia 1957 roku, a w roku 1958 rozpoczęto jego produkcję seryjną. Wyprodukowano 1248 egzemplarzy tego samolotu, a Chińczycy w latach 1974-2006 wyprodukowali jeszcze 650 samolotów Y-8, czyli jego bezlicencyjnej kopii. AN-12 powstawał początkowo jako dwusilnikowy AN-8, ale Chruszczow, widząc makietę, zapytał o zachodnie odpowiedniki maszyny. Gdy powiedziano mu, że tam są wersje czterosilnikowe, nakazał przeprojektować AN i tak powstał AN-10 i AN-12 właśnie. Prace projektowe przy wersji transportowej AN-12 trwały tylko 11 miesięcy, a budowa pierwszego egzemplarza półtora roku. Dzięki daleko idącej unifikacji samolotów zrezygnowano nawet z budowy prototypu AN-12 i pierwszy wybudowany egzemplarz stał się jednocześnie pierwszym seryjnym samolotem. Jeśli chodzi o unifikację, to zgodność konstrukcyjna w przypadku głównych elementów płatowca AN-10 i AN-12 wynosiła 86%, a w przypadku napędu 100%. 13 maja 1977 roku w Bejrucie rozbił się polski AN-12, a na skutek tej katastrofy śmierć poniosło 9 osób załogi. Drugi AN-12 Polskich Sił Powietrznych został wycofany z użytku w 1995 roku.
W całej historii AN-12 212 tych samolotów uległo katastrofie. Nie znalazłem ilości ofiar, jakie te wszystkie katastrofy pochłonęły, ale za to podaję w opisie link do bardzo długiej listy katastrof i wypadków samolotów z rodziny AN-12. No i tym samolotem skończyliśmy dzisiejszą pierwszą część. Następna część jest już w przygotowaniu i tam zobaczycie następujące samoloty: DHC-6 Twin Otter, będą dwie rosyjskie perełki Ił-76, no i oczywiście nie może zabraknąć Tu-154. Będzie też również LET L-410 od naszych południowych sąsiadów. Jeżeli Wy macie jakieś typy, które chcecie zaproponować, to proszę wpisać to w komentarzu. Ja wezmę to pod uwagę, tworząc następną część. Dziękuję za uwagę. No oczywiście na koniec zapraszam do tego, żeby oglądać któryś z filmów, które polecił Wam YouTube.